To będzie nietypowy odcinek, ponieważ nie będzie związany raczej z matematyką. Nie będę tam przemyślał żadnego mnożenia, dzielenia, chyba raczej pierwiastków, nie? Nie, raczej nie. Co najwyżej będziemy zastanawiać się, czy nasza choinka stoi prosto, jaką ma wysokość, jaki jest kąt padania światła ee, i tak jest. I mniej więcej wymierzymy miejsce, w którym ona powinna stać, żeby się nie przewrócić. Tak mi się wydaje. O, dobra, to zaczynamy. A, nasza choinka w tym roku będzie typowo Miki Miniowa. Ma być jak z bajki, jak z Disneylandu, słuchajcie. Twoja miniowa, tak, bo ty lubisz myszkę Mini? Czy kto lubi najbardziej myszkę Mini u nas w domu?
Ja lubię Miki i Mini.
Ty lubisz Miki i Mini, ja też lubię bardzo Mikiego, wiesz? Miki był fajny. Przywitaliśmy się z Mikim w Disneylandzie w tym roku. I wszystkim się zachciało Disneyowej choinki.
A ja... Czekajcie! Przyniosę swój obrazek!
Jej rozkładać. Tylko się przywozi i jest tak naprawdę gotowa. Wystarczy tylko ubrać, prawda, Emi? Co ty masz? Pokazujesz, jak, jak z Mikim się e, widziałaś w tym roku, co?
Przytulałam go.
Przytulałaś go nawet, no właśnie, w tamtym roku nie dało się Mikiego przytulić, prawda? Mogliśmy tylko go z daleka zobaczyć i z daleka sobie zrobić zdjęcie, a w tym roku już było normalnie i można było Mikiego przytulić, prawda?
Pocisnął mi taką desenentową Mikiego zamek.
I gdzie jest mama, żeby nie było, że tylko e, my sami ustrajamy choinkę? Gdzie jest nasza miśka, myszka Mini?
Lula.
Żeby był ładny zapach.
Ja jeszcze pokażę moją dziecię płaczą.
Będzie tak płakała tylko? Da się jakoś uspokoić?
Da.
Bo ja jeszcze nie ogarnąłem, jak się uspokaja tą dzidzię, szczerze mówiąc.
Włożę się smoczek i po prostu przestaje płakać, a, ten, a teraz płacz.
<laughs> Ostro płacze, co?
No już Emcia może uspokój, bo ona, wiesz, no będzie płakała.
Aha, i będzie pokazywać teraz wszystkie swoje zabawki.
Emisia, patrz! Na czyją to choineczkę?
Moją.
Na twoją, tak, ale dzisiaj twojej jeszcze nie ustrajamy. Idź zanieś sobie ten, idź zanieś sobie na schodach połóż, dobra?
To jest bardzo moje. A nie.
Misia, patrz, a wiesz co to jest?
Serce.
A wiesz kto ci to serce uszył? Babcia. I wiesz co to jest napisane? My first Christmas.
Mm. On ich ozdobny. I haha.
Najgorsze jest rozłożenie choinki sztucznej tak naprawdę, bo to się wszystko sypie, a my bardzo dużo lubimy śniegu sypać, więc ta choinka jest cała w śniegu i teraz musimy ją po prostu porozkładać. Sypie śnieg jak na dworze dzisiaj.
Daj misia.
O, tak się złożyło, że zanim wy zobaczycie, to nie wiem jak będzie na dworze, ale dzisiaj słuchajcie, sypał śnieg, to możecie sobie domyślić się później, kiedy był nagrywany odcinek. Piszcie w komentarzach, zgadujcie, słuchajcie, kiedy był nagrywany ten odcinek, kiedy pierwszy raz w tym roku, w tym roku oczywiście wiecie, mam na myśli um, tej zimy, nie?
Jeszcze moje dostawa, dostawa.
W sensie w styczniu, bo zaraz powiecie, że nie, nie, nie wiem, zresztą nie wiem.
Chciałam.
Piękne! Zobacz, jaką mini ma myszka mini nasza. Myszka mini się może przesunąć, bo będzie zaraz cała w śniegu, jak się troszkę nie przesunie.
Ja oczywiście jem riska. Nie wiem, czy lubicie, ale to mój ulubiony baton. Bez riska nie ma życia.
A ja mam taki, taką coś, taką.
A i nie tylko ja lubię u nas w domu riski, happy.
A ja mam takie coś.
Uwielbiam.
Patrz mama, taką plytku.
Piękne.
Nie ma mowy.
Słuchajcie, rozłożenie lampek na choince jest bardzo istotne. Powinno być symetrycznie. Wiecie, co znaczy symetria oczywiście. Eee, symetria osiowa. Nie no, żartuję. Tak, tak naprawdę ma być po prostu w miarę ładnie, no. A czy symetrycznie, czy niesymetrycznie. Nieład też jest ładny.
Pięknie, kochanie. Zaświecimy?
Leżała małego leżowego ptaka.
Jakiś małych różowych.
Ja zawsze wszystkim powtarzam, duży to rzecz względna.
Nie, ja mam.
Naprawdę, ostatnio mówią do mnie uczniowie, czy te, jaki to jest kąt, pytam, a oni mówią duży. A ja mówię duży to kwestia podejścia i sposobu patrzenia.
Różowego.
A czy on jest różowy?
Duży, ale co znaczy duży?
Ale tylko te, tylko te dwie światełka tu mamy?
No.
Serio?
No. Od sześciu lat.
A te? Te, które są tutaj, to są jaki kolor? W jakim kolorze?
Nie wiem, popatrz, to zobaczysz.
No, te też są, te też, przy, te też tam daj. Zobacz, one też pasują.
Nie, no nie pasuje, bo już tak rozłożyłem, żeby było ten.
No nie, ich jest tam za mało zdecydowanie. Zobacz, ta choinka jest smutna przez, przez taką małą ilość światełek.
Nie, zawsze było tyle samo.
Nie, jest smutna.
Zawsze było tyle samo, misiu.
To w tym, no to myślę, że w tym roku może być więcej.
Jest smutna.
Ale tamten jest na innym kablu, nie rozumiesz, misiaczku, i są zupełnie inne światła, no.
Tata. Wyrzucimy tam tą choinkę.
A ty na to jak uważasz?
Kłóćcie się.
Dobra, no to niech będą.
Drugą stroną.
No.
Zrobimy tak. Tutaj będzie druga. Twoja.
Tam będzie obok moja choinka.
<laughs> My będziemy mieli tę, tę, to ubierzemy, a ty sobie kupisz drugą swoją. Sobie ubierzesz. Skąd taki pomysł masz, Emi?
Z pupy.
<laughs>
Proszę.
Jak pięknie. Jej, em, na tej gałązce wygląda prześlicznie. Wieszaj, wieszaj.
Usiek! Usiek!
Ojejku, jaki fajne.
Tutaj się nie zmieści.
To tutaj może, patrz, kochanie, musisz szukać takiej gałązki, wiesz, tutaj może. Jest git.
Mimi, chodź dotykać puszka. Naprawdę świetny. Mamo, jeszcze drugi.
No to na którą gałązkę chcesz, kochana? Na tą?
No to, ale nie można. Z drugiej strony. Zróbcie miaseł. Na dzwoneczka. Ale tak to to nie zmieści się.
Wszystko się zmieści.
Bum. Bum. <laughs> Hops, Mimi.
<laughs> Zajebiście!
Ja będę...
Uhu, uhu, to Miki. To jak Miki, nie? Miki też ma takie te. Pamiętacie, jak kiedyś pojechałem do sklepu na zakupy i wróciłem i choinka leżała?
Chyba musi...
Nie jest mi do wspomnienia.
Nie, to ja nie pamiętam, ale pamiętam, jak nagle zahaczyłeś o przedłużacz i przypierdoliła się.
Nie wcale jestem.
To nie ja, to mama. <laughs>
A!
Niech sobie siedzi, no.
A! To moje łóżko! Ja tam spałam. Ja tam spałam. O, to ja chyba za, za miejsce będę udawać i śpię na miejscu. Psz, psz. A! Poruszaj do Warszawy. <laughs> Świetny pomysł. A! Patrzcie, misiek tu leży.
Świetnie. Tą gwiazdkę?
To.
Tą?
Aha. Dziękuję, mamusiu.
Bardzo proszę.
Zaraz jak ośnieżymy, to będzie ładna, bo będzie biała. Na razie jest taka trochę zielona, trochę nie wiadomo jaka. Czy myślicie, że te ptaki powinny być przyczepione? Oczywiście, że tak. To można wieszać choinkę.
Kochanie, przywieź sobie te ptaszki, jak ci sprawią przyjemność. Aż mi renifer spadł.
Patrz, jak ci tu...
Masz też cupkę różową.
Mam taką identyczną.
Masz różową.
Taką identyczną. Prawda?
Mamy choinka będzie z przodu, a moja z tyłu. Jak ja będę chciał sobie choinkę zobaczyć, to ja sobie pójdę na z tyłu i zobaczę. Tam są moje ozdoby, które mogłem przywiesić. O.
Śnieg tam leży.
To ja rozumiem, zobaczcie. O. Śnieg.
O, dziewczyny teraz razem się zmieściły.
Słuchajcie, najlepszy śnieg, najlepszy śnieg. Nie żebym reklamował, ale słuchajcie, najlepszy śnieg, jaki kiedykolwiek kupiliśmy.
Zostaw!
Pada śnieg, pada, może zaśpiewam coś przy tym.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sam. No i na tym się kończy nasza znajomość, nasza piosenki, co?
No.
No zobacz, genialnie to wygląda dla mnie.
Eciu! Eciu!
Choinka jest zupełnie inna z tym śniegiem, naprawdę, to jest
Kicha zatek.
No tak, w ogóle, no ale piękna jest po prostu z tym śniegiem.
zupełnie. Uwielbiam pryskać śniegiem.
Ja też uwielbiam.
To bierz śnieg i pryskaj, ale to jest ciężko trochę, bo trzeba mocno naciskać.
Ja też chcę.
Trochę ciężko, kochanie.
Potem. Nie mówiłem, że uwielbiam.
Patrz, <laughs> widzisz to? Jak zraszać. No tak, cztery, ja kupiłem sześć aż. Tak, skąd ty to jesteś? Ja kupiłem aż sześć. Na górze samym.
Mhm.
Ale to tam czupek wejdzie. Czekaj. Uwaga.
No dobra, to ja zaczynam wieszać mój.
Uwaga, teraz patrz, robimy tak.
No to chodź!
Pada śnieg, pada.
Teraz wieszamy z mini, szybko!
Chyba przesadziłem. A może tak po prostu wygląda.
Nie, nie, ty do spania.
Happy do spania. Przykryłaś ją? Patrzcie, jaka ta jest mała, śliczna.
Bo Happy ma spać, prawda, Happuniu? Tak, Siadaj.
Jak się pięknie mieni.
Bo ty jesteś w Lidlu. Happy nie może wyjść. Mamuś, nie nawieszaj tych beze mnie.
Tak. Dobra, czekam na ciebie w takim razie.
Jestem piękna. Jestem piękna, jestem młoda. A to mój pies, który chce latać. Moja Sky. A mój pies się obudzi. Szybko go przyjmij.
Emisiu, prosiłam cię, że ta bombka jest szklana.
Pewnie.
O, o.
To mój pies Sky latający. Ja nie powierzam, bo obrudzę sobie łapy.
Dlaczego?
Rozumiem. Bo to, bo jak psikniemy śniegiem, to zakryjesz to piękne czerwone, które się wy, wy, według mnie, wiesz...
Proszę!
Dziękuję.
Witam Sky w pubie żałosnej.
Jakiej?
Żałosnej, bo tu nasz hotel. Gołe pies.
Tak, bo słuchajcie, Emi kiedyś jedziemy samochodem, a Emi mówi do mnie: chciałabym gołe pieski. Chciałabym gołe pieski. Myślę sobie, gołe pieski, myślę, jakiś pluszak, jakaś zabawka, wiesz, teraz to wszystko wymyślą, więc ja nie wiem. <laughs> I mi mówi tak, powtarza kilka razy, gołe pieski, gołe pieski, ale mówi, chciałabym tam pójść na basen i dopiero skojarzyłem, że mi chodzi o hotel Gołębiewski.
A co mi sądzał?
Emisiu, proszę, żebyś podniosła spodenki, dobrze?
Nie, mamo.
Mhm. Ta, te bombeczki przywieźliśmy z Paryża dziesięć lat temu.
Ja zobacz, to moje.
Na dwudziestą rocznicę Disneylandu.
dziesięć lat temu, bo teraz jest trzydzieści, no dwa dziesięć lat temu.
Bo teraz jest trzydziesta rocznica, więc dziesięć lat temu.
Ci, ci, cia, ci, ci.
Widać, słuchajcie, to są fajne bombeczki, słuchajcie. O, zobaczcie, to są specjalne figurki. Z Mini, Miki. Jest Mini, jest Miki. Mini, Mini, zobaczcie, ma kokardkę zieloną fajną. Tu jest Miki. Tu jest Goofy. Jest Pluto i jest Kaczor Donald. No kurde, Daisy nie ma, słuchajcie. Nie ma Daisy? Nie było Daisy?
Było, było. Emisia gdzieś pewnie wzięła.
Zobacz, tutaj trzymam.
A.
Pokaż. Tutaj, kochanie, z tej strony w ogóle nic nie ma.
Mikiego.
Wszystko jest nawalone z przodu. Od razu wszystko z dołu możesz spokojnie dać do góry, dlatego że...
Ta, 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 ta.
O, to na przykład piękną, zobacz.
Jeszcze słuchajcie, mamy takie piękne, personalizowane.
Ja ją odciągnęłam.
Tata dla Matwujka.
Emi, a wiesz, że jeżeli nie zaśniesz, to dzisiaj możemy obejrzeć świąteczne powodzenia Charlie?
Jej! Powodzenia, czal, czal, powodzenia, czal, czal.
Jaką piosenkę myśliłaś?
Powodzenia Charlie to Emi ulubiony serial.
Słuchajcie, pół godziny i udało się.
Misiu. Chodź, misieńku.
Jest myszka mini, słuchajcie. Mam nadzieję, że to ładnie wygląda jakoś i wam się podoba. Wiecie, Emi się podoba. Nawet mojej żonie się podoba, to znaczy, że musiało naprawdę się udać. Teraz tylko najgorsze, jak to ogólnie rzecz biorąc przyczepić. Żeby mi to to wisiało. No, kurde, podoba mi się. O, montujemy na nowo kot, kokon. O rany. To znaczy, że choinka, słuchajcie, jest już gotowa. Łącznie ze skarpetami.
Sobie szczeka, tak?
Nie no, normalne, że o pierwszej w nocy pies też czeka.
A jak na wsi psy szczekają, na przykład obok siebie mieszka pełno psów i wszystkie szczekają, to co ktoś ma zrobić?
Kanie, ja wiem, że ty masz wyjeb... na wszystkich zawsze, więc...
No nie, no to dają im ludzie środki uspokajające, czy jak? U mojej babci na przykład w lesie, pamiętam zawsze Fatim i Loi całą noc szczekali, bo yy, po prostu po lesie chodziły jakieś lisy czy jakieś inne zwierzęta i po prostu psy sobie całą noc szczekały, no.
No bałwana zastanawiam się, gdzie podłączyć. Słuchajcie, podłączam bałwana, zobaczymy, jak będzie go dmuchało. Pompuj się.
Czekam, aż bałwan będzie napompowany. Tak, Emisia? Emisia się trochę ogrzewa. Autko, bo jest bardzo zimno, jest mróz. Bo wiecie co, tak naprawdę mamy za pięć pierwsza. Patrzcie, spadł pierwszy śnieg. Także w Warszawie mamy tego śniegu bardzo mało. Widziałam, że w, Sobot- w Sopocie jest na przykład śniegu po kolana.
Ty nie rób jaj.
Nie!
Sorry.
On ma szalik jak ja.
Fajnie wygląda.
Podoba ci się bałwan?
No.
Bo ma szalik.
Ale czy podoba ci się bałwan?
Tak.
Nie, może delikatnie jeszcze go przesuń w naszą stronę. Ale delikatnie, bo fajnie, żeby witał y, wszystkich, wszystkich, którzy wchodzą do Matwujka, nie? Zimno. Brrr.
B.
Podłączymy go w domu. Bałwana.
No, myślałem, że u sąsiada.
Dawajcie.
A co on robi?
Skąd mam wiedzieć?
To jest Olaf.
Co myślisz?
No i teraz wygląda idealnie. Teraz wygląda idealnie.
Bałwan stoi.
Założyłem laserek, założyłem.
Ja tam nic nie widzę. Podłączaj laser.
Idę po kocy.
Podłączasz?
Co?
Po kocy.
No nie ogarnij.
Podjadę samochodem do tyłu, żeby laser zamknąć bramę i laser będzie widał, widać wtedy. W klapkach ucinam, słuchaj. Ja w klapkach jestem. O, takie mam piękne skarpetki.
Ujek, ja kieruje.
Emi mówi, że Happy kieruje.
Musiałby zgasić lampę.
No i co? Nic nie widać.
Szczerze tego w ogóle nie widzę.
Ja też nie widzę w ogóle lasera.
Chodź. On ma takie, wiesz, uchwyty, żeby go nie przewracało.
Dobra, tu gdzie będzie stała choinka? No tutaj gdzieś koło bałwana, nie? Nie, tak nie dam rady przenieść. <laughs> Przeniesiesz choinkę tutaj, bo chcę zobaczyć, jak będzie wyglądała.
Nie, to jest idealne miejsce.
Nie no, no tutaj ma stać koło bałwana. O tutaj. Gdzieś, o tu.
I to jest problem.
No tutaj to jest tak na wejściu to słabo, tak? Ktoś każdy będzie zahaczał o nią.
Nie dam rady. Operator mi potrzebny. Nie przeniosę jej samodzielnie, nawet Janusz jej nie wynosił sam. Faktycznie, wygląda od razu inaczej.
No od razu, właśnie tak.
Nie? Od razu inaczej, widać, że to w ogóle jest zupełnie inaczej.
No i tu te prezenty daj właśnie.
Patrz, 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 widziałeś, widziałeś laserek? Patrz. Widzisz? Widzisz kropki?
E, jakby...
Widzisz?
No nie bardzo.
Teraz.
Dobrze, niech ludzie w komentarzach napiszą, czy widzą, bo ja nic nie widzę.
Mogę już przyczepiać światełka?
Tak.
Jeszcze tego nigdy nie robiłam, to jest mój pierwszy raz. Jak widać nie idzie mi jakoś. Chyba to trzeba było od dołu zacząć, wiecie?
Gdzie ten sznurek? Pewnie, że od dołu się zaczyna.
No widzisz, a ja, a ja jednak zaczęłam od góry.
Jak ci idzie?
Ja?
Nie, nie ty.
A mi no, widzisz, nawet całkiem nieźle. Całkiem nieźle, jednak tak, wiecie, no. Może to nie wyszło jakoś super, ale no. O, jednak.
Możesz go boksować.
Prezenciaki. Ciekawe, czy przetrwało. Dobrze jest?
Na to patrz.
No i już po myciu szyb. Dlaczego mi się tak wydaje? Ach. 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 O kurde, nie wiedziałem, że tak głęboko wejdzie. <laughs> Ale jazda.
O. Te malutkie bombeczki dodadzą trochę uroku. Są takie fajne, niebieskie, malutkie, subtelne. Więc jutro już choineczka i bałwanek będą mogli przywitać uczniów Matwujka z samego rana, tych, którzy przychodzą jutro o ósmej na zajęcia. A są tacy w niedzielę na ósmą rano. Poza Matwujkiem wszyscy będą słodko spać do dwunastej albo trzynastej, a może czternastej. Niestety niektóre bombeczki nie mają już przyczepionego spinacza, naprawdę nie chce mi się przyczepiać, bo jest bardzo zimno, jest, nie wiem, nie wiem jest ile, jest minus pięć?
Dokładnie.
O, zgadłam!
Naprawdę to zamarzam. Jest mi wszędzie zimno. Dosłownie wszędzie. Podobno trzyma pięćdziesiąt kilo. Zobaczymy.
To jeszcze właściwie nie koniec będzie dekoracji, bo jeszcze chcemy przyczepić girlandę na schodach. Taką zieloną jakąś ze światełkami. I jeszcze sobie dzisiaj pomyślałam, że fajnie, żeby jakby pomiędzy każdym schodkiem wisiała bombka.
Co, czego się śmiejesz?
Wbijać gwoździe, a tej godzinie to bezcenne. Wiesz, zawsze tak.
Nie no spoko, no. Tak po prostu wiecie, nawalone, po prostu światełka mają być, jak czym więcej, tym lepiej, no.
Na garaż.
<laughs> To jest myśl. Tylko brakuje mi przedłużacza. No coś nie pykło. No jest dobrze, jest gitarka. Poza kamerą mi wszystko spadło. Ale to, to się naprawi, nie? Się doszyje, do, do, dorobi się. Jest gitarka. Przyznaję, czarna taśma jednak kurde trzyma. Zobaczymy, jak długo potrzyma. Może do stycznia da radę. Jest niebieska jak dla moich matsmerficzków.
Jutro będziemy ustrajać pokój Emisi. Musimy najpierw posprzątać, bo Emi tam zrobiła niezłe tornado. Ale najpierw posprzątamy, później będziemy ustrajać jej choinkę, jakieś tam ozdoby jeszcze przywieszać. Idzie gwiazda.
Że nie, nie będę się żegnał, bo...
Patrz, mi się to, mi się to brzydko wyszło.
Nie, to widać, że to dziecko malowało.
Lubię was.
Także ja idę ciepłą herbatkę sobie wypić, rozgrzać się, napalić w kominku. No może bez tego ostatniego. Eee, także ja jeszcze przywieszam wianek. Słuchajcie, jutro kończymy U M I w pokoiku i będziemy, jesteśmy w stu procentach gotowi już na święta, także no, także no. Cięcie.
Nie, zły, zły, zły wilk.
No więc yy, dom już ustrojony. Ogród świeci, bałwan się giboli na lewo i na prawo. Wita wszystkich machając tak ręką.
Nie mają.
Giba się, wszyscy sobie dzisiaj byli, mówi, ale bałwan, co jak co, ale bałwan.
Nie ma.
Ostatnio, kochanie, ty pięknie światełka ustroiłaś, wiesz?
Naprawdę?
No, ostatnio ty układałaś.
Eee.
Bardzo mi się to podobało, może chcesz to po powtórzyć.
Nie, dziękuję, ja już wczoraj to zrobiłam, więc...
To wczoraj zrobiłaś.
No przyczepiłam światełka na choince przed domem.
Faktycznie, Boże, jakie ty czasami mnie zaskakujesz. Ej, Misia, jak ty mnie...
Tylko czasami?
Nakaszlała na ciebie.
Robisz to codziennie.
Nie?
Może będziemy śpiewać kolendy. Lulaj. Ja nie znam żadnej kolendy. Nie no, znam jakąś.
Emisiu, ładna?
Jaką kolendę?
Którą teraz bombeczkę?
Jaką kolendę, kochanie, znasz? Emi, znasz jakąś kolendę? A może jakiś hip-hop zaśpiewamy po prostu, co?
Emisówka ci się podoba?
Mm, ty.
Oczywiście nie zgadniecie, jaki ulubiony jest kolor naszej córeczki Emi. Na pewno.
Różowy.
Jaki?
Różowy.
Różowy. Emi musiała mówić, że to jest różowy.
Tak, Emisiu?
Prawda?
Ty.
Emisia, a jaki jest ulubiony kolor taty?
Taki tak.
Jak myślisz?
Jest.
Niebieski? <laughs> Jak typowo. <laughs>
A mój?
Będzie taty.
Aha.
Jaki?
Fioletowy.
Mama lubi fioletowy? O, proszę bardzo. Będę wiedział.
Mati lubi czarny.
A Nati lubi czarny.
<laughs> Tak.
Ale to jest kolor tęczy.
Wszystko jasne.
To nie jest kolor tęczy? No nie.
No to musi zmienić ten kolor swój ulubiony.
Nie wiem, właśnie ona była na dworze, wiesz, może zmarzła, no miała bluzę też, ale no...
No, przez chwilę tylko miała.
No tak, ale wiesz, no może też jest jej zimno, tak?
Mini będzie gdzieś tutaj. O, mini będzie tutaj.
I co? Gdzie przyczepiłaś? Ślicznie.
Piszcie w komentarzu, jestem bardzo ciekawy, czy ktoś co to jest wyjątkowy ptak, bo to jest taki bardzo rzadko spotykany, wyjątkowy.
A jak zauważyliście po wczorajszych, po wczorajszych zmaganiach z ubieraniem choinki, Matwujka bardzo lubi ptaki.
Wujek, super, tak, faktycznie. Ornitologiem jest w ogóle z zamiłowania.
No ale kto chciał wieszać ptaki na choince? Ja czy ty?
Ja.
A.
Ja nie chciała.
Okej.
No mocniej. Czemu to nie chce bardziej wejść?
To jest za małe. Kupiłeś za małe.
Później będziesz to oglądała. Chcesz coś powiedzieć do siebie?
Ko Kocham cię. Mały kusem zrobiła. Kusem smerficzki.
Gdzie teraz idziesz i co będziesz robić?
Na wieczór filmowy.
I co będziesz oglądać?
Powodzenia czar świąteczny. Papa ma smerficzki.